I wystartowało kolejne nagranie, kolejny film. Stoper też włączyłem. Kolejny film na moim kanale. Chyba ten kanał się troszeczkę różni od innych, bo ja po prostu niczego nie montuję, lecę na żywca, po prostu setki, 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 setka za setką. To jestem ja, Adam Razik, jesteście na kanale Malowanie Krok po Kroku. I to jest mój kanał, na którym pokazuję, jak maluję, jak uprawiam to, co takie dla mnie istotne w życiu i takie ważne, czyli ta radość płynąca z zabawy, <laughs> z paletą malarską. Słuchajcie, to nie jest oczywiście kanał tylko dla tych, którzy chcą malować. Oczywiście możecie wiele więcej tutaj skorzystać z tego, co tutaj mówię. Mam nadzieję, że jakiegoś mojego doświadczenia i tego, czego się nauczyłem przez te lata, chociaż ja wiem, czy to się człowiek się całe życie uczy i pewnie głupim umrze, ale co zrobić? To jest życie, po prostu to jest takie życie i postanowiłem dzisiaj sobie tak po tym poprzednim nagraniu muszę o jednej bardzo ważnej rzeczy powiedzieć dla tych, którzy malują, ale też o tym, że życie jest takie, że po prostu działamy, żyjemy i będę to, co teraz będzie Razika troszeczkę mniej, bo oczywiście nie miałem obiecywać, ale dobra, już to ostatnia z obietnic i chcę zrobić teraz taką serię filmów, cokolwiek co robię, to będziecie chcieli, żeby to była taka archiwizacja tego, co robię. Życie upływa szybko, mija czas, dlatego kto wie, czy następnym nagraniu się zobaczymy. Słuchajcie, to był oczywiście głupi żart na moim poziomie. <laughs> Dzisiaj tak. Po pierwsze, dalej maluję ten obraz i o pewnych rzeczach jeszcze nie powiedziałem, o których chciałem powiedzieć w poprzednim nagraniu, ale jedna podstawowa rzecz, bo też do mnie piszecie, teraz dostałem takiego fajnego maila od Karoliny bodajże, czy Katarzyny, już przepraszam, jeżeli pomyliłem imię, ale zabiera się do malowania na ścianie obrazu pewnego i prosiła porady, jak to zacząć, jak w ogóle to robić. Mogę poradzić co do przenoszenia takiego obrazu na ścianę na przykład, jak to zrobić, w jaki sposób, jakie mamy sposoby, metody, bo oczywiście one się zmieniają, teraz mamy dostępnych różnych parę fajnych metod, którymi to można zrobić. Takie najprostsze, najbardziej jakieś tam wyrafinowane też. Ale co jest najważniejsze, to to, o czym mówiłem w tamtym nagraniu, poprzednim, że po prostu zrób to tak po swojemu, żeby to było twoje, żeby po prostu jak przenieść taki obraz, bo to malujesz ze zdjęcia jakiegoś tam, które wybranego przez pewnie twoich zleceniodawców, czy nie wiem, czy to ty wybrałaś i podsunęłaś komuś, ale to jest obraz, który ma powstać ze zdjęcia. Przy okazji właśnie o tym chciałem powiedzieć. Ja wiele lat i wiele razy się łapię na tym, malując kolejne obrazy. Nawet miałem dzisiaj taki pomysł, kurczę, zapomniałem o tym to zrobić, ale to może w następnym nagraniu, Że maluję jakiś temat. Teraz maluję jakieś tam maki, malowałem ostatnio i się tak wkurzałem na to, że po prostu coś tam nie wychodzi. Jak tutaj miałem fajne kwiaty zrobiłem, to coś z tym tłem, coś tu gdzieś to się gubi, to tło, te relacje przestrzenne gdzieś mi pouciekały, jakoś wyglądają te kwiaty sztucznie, jakoś ten temat nieistotny, ale chodzi mi o jedną taką myśl, że jeżeli macie pomysł na obraz, chociaż ja uważam, że najlepiej jest malować, oczywiście nie wszystkim na to stać i tak dalej, bo powinniśmy też, znaczy w sensie takim stać, że chociaż to powinno być priorytetem, że po prostu, żeby to wam sprawiało radość. No oczywiście, może już jesteście na różnym etapie jakby tego doświadczenia, tego malowania i już chcecie się dzielić i ktoś tam chce skorzystać z waszych umiejętności i z waszego doświadczenia i chce, żeby wykorzystać je właśnie malując dla nich obraz, czy jakiś właśnie w tym, tak jak w przypadku tej osoby, o której wspominałem, gdzieś tam w pokoju na ścianie jakieś malowidło. Spróbujcie w tym odnaleźć właśnie siebie, włożyć to w cząstkę siebie, w cząstkę swoich emocji, żeby ta fotografia, i do tego właśnie zmierzam, żeby fotografia czy obraz, który interpretujecie, którym się jak gdyby posługujecie, który was zainspirował do tego namalowania tego waszego dzieła, żeby był tylko czymś, co tam w czymś zauważycie jakieś relacje barwne, żeby tam był jakiś fajny kontrast, jakiś fajny układ plam i tak dalej, żeby to było. Nie sugerujcie się, nie inspirujcie. Ja nieraz właśnie tak jak teraz wspominałem te maki, szukam, później przeglądam, jakieś, googluję jakieś obrazki, których maki ktoś malował i później dochodzę do tego, przeglądam setki, czy tam, no setki powiedzmy, setki tych obrazów i później myślę, kurczę, Razik, co ty robisz w ogóle? Gdzie ty jesteś po prostu? O co tu chodzi? Przecież ty i tak nie będziesz kopiował tych maków, które ktoś namalował. On to zrobił wrażeniowo, po swojemu, teraz ty masz skorzystać z tego, tylko co tam zauważyć może tego, czego ty jeszcze nie zauważyłeś w tym temacie. Że tam było na przykład tak, że... I później się łapię na tym, że po prostu odrzucam, wybieram sobie do folderu, sobie kopiuję tam te wybrane jakieś, które mi się podobają, na przykład już skupmy się na tych makach, powiedzmy, na tym przykładzie. Te maki, sobie folder cały założyłem, maki i na tych makach tam taki jeden, jeden, ustawiam sobie na komputerku, otwieram te obrazki, później siadam do tego malowania i mówię, kurde, co ty robisz? Co ty chcesz? Nie potrafisz, nie masz w sobie tego, wszystko w sobie masz. Wszystko w sobie masz po to, żeby to zrobić. I teraz nagle się okazuje, że ty będziesz kopiował z Kowalskiego czy Nowaka, czy jakiejś Kucibrzyckiej. Co ty, kurczę, weź się, w garść, rusz ten i bierz farby, bierz pędzel i maluj. I tak do tego was zachęcam, żebyście to robili właśnie w ten sposób, żeby to nie było takie, a tam taki ten jest dobry obraz, no to ja taki, jak ja namaluję to, jeszcze coś poprawię, coś swojego dołożę, to będzie jeszcze lepszy. Nieprawda! Zrób to po swojemu. Dobra, okej, kompozycję, może taki układ, może tyle maków, co tam na tym obrazie Chińskiego. Zrób tam 9 albo 11, ale zrób to po swojemu.
Zwróć uwagę na wielkich malarzy. Czy oni malowali po kimś cokolwiek, co już ktoś namalował. Nawet jeżeli gdzieś tam zaobserwował taki Van Gogh gdzieś, to on to zaobserwował w naturze, zaobserwował to w plenerze gdzieś tam, czy gdziekolwiek, czy u osoby portretowanej, jakiś charakterystyczny. On to oddał swoim emocjom, oddał, wiecie. Jest taki moment w malowaniu, w takim w ogóle, w twórczości, w ogóle jest taki moment, że nie ma tam właśnie takiej kalkulacji, nie ma takiego teraz usiądę, pomyślę, wymyślę, jak namaluję obraz. I najlepsze efekty, ja mówię to wam z mojego własnego doświadczenia, najlepsze efekty daje to, kiedy siadam przed pustym, białym płótnem, to jest najlepsza zabawa i nie wiem, wyciskam farby takie, jakie mi tam pod rękę podejdą i robię tak, jak to mi serce podpowiada. Tu jest malarstwo, tu jest, tu, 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 tu w środku, a nie tam gdzieś tu. Tu nie ma tego tu, to jest tu, tu. I tym będę teraz malował. Słuchajcie, umysł podpowiada, jabłko tutaj, jak, co to jest za dziurka jakaś podświetlona, jak może być w zagłębieniu światło? No, nie może. No to może teraz oddam to temu natchnieniu i temu i spróbuję to zmienić albo... I zobaczycie, że to daje efekt po prostu. To, że to dziureczka tu jest, tak samo jak umysł mi podpowiada, jabłko może ma kształt, tu powinno być takie załamanie, bo jabłuszko taki ma kształt, tutaj taki jak prawie jak serduszko, tutaj powinno coś być jakiegoś, że to wiadomo od razu to jabłuszko. A dlaczego jabłuszko? To akurat wyrosło takie okrągłe i niech będzie okrągłe. Biorę żółtą, dobra, teraz też trzeba w to natchnienie włożyć trochę teorii, bo ja tutaj robię to dla was. Gdybym to robił, a będę robił takie, chcę zrobić takie obrazy, nie będę nic mówił, będę milczał. Puszczę sobie jakąś muzykę, którą będę mógł puścić, jakąś bezpłatną. Na YouTubie nie można puszczać muzyki i w ogóle piractwo uprawiać, dlatego puszczę sobie jakąś muzyczkę i będę tylko malował. Ewentualnie powiem, nie, o, będę mówił tylko o tym, czego nie widać. Nie będzie to wykalkulowane, tylko może o tym, co czuję, jak się wyciszyłem, co mnie sprowokowało do tego, żeby usiąść do malowania tego obrazu. I o tym będę opowiadał, a nie o tym, dlaczego to użyłem, dlaczego takiej farby, dlaczego takiej, a nie innej. O, tutaj powinno być światełko. Na razie, wiecie, to może być, może jest za żółte, za ten, to też, to wszystko tu jest, kalkulacja idzie tu, później przez ten, ale głównie to aparat dowodzenia jest tutaj głęboko i tym, teraz korzystajmy z tego aparatu dowodzenia w tym, w centrum, gdzie się znajduje, które się znajduje poza umysłem, poza tym krytykiem. On zawsze będzie krytykował, on zawsze wam powie, że źle, źle to położyłeś. Nie, nie tak. O, tutaj też. Tu powinno być, przecież jabłko leży tutaj, stoi przed tym, tu powinno być, no dobra, no to niech będzie. Jakbyś tak powiedział, może intuicja podpowie, dobra, ale intuicja też podpowie, że dlaczego nie użyć do tego zieleni, takiej zieleni, I czerwieni zmieszam z nią, to jakiś brud może, a jeżeli nie brud, to może rozbielę, będzie jakiś fajny kolor z tego wyjdzie. Dlaczego nie? Próbujcie. Kurczę, to jest właśnie doświadczenie, to jest właśnie próba, o, ubrudziłem się. To jest próba właśnie takiego doświadczenia tego, co nie leży w umyśle, co nie jest przemyślane, co nie jest, o, kurczę, może nie tak, a niech tam. O, zaraz wezmę ten, zaraz umysł troszeczkę popracuję, bo jak teraz położę tutaj te czerwienie, jakieś tutaj światła, tutaj jakiś kolor, żeby, o, tu może za mocno, tu wezmę ten, to zaraz dam dojść do głosu umysłowi. Tutaj to też brud się zrobił na tej gruszce, zaraz to zmienię i wezmę, o, czerwień, niebieski, tu jakiś może tu wyjdzie z cyjanem czerwień jakaś soczysta, to nie będzie jakiś ten, ale będzie jakiś może bliższy brązowi, ten, niech ta gruszka o, tutaj będzie tak, w takim kolorze, o tu, zaraz o. I teraz parę rzeczy. Aha, jeszcze jedną rzecz z tym tłem. Kurczę, już połowa tego, a ja nic tu nie zrobiłem. Gadułą jestem strasznym, nie wiem, czy wam to się podoba, czy nie. Tych, którym się podoba, to zapraszam, oglądajcie. Tym, których nie, to mnie wyłączcie po prostu, macie taką opcję. Ja będę tutaj działał, po prostu będę tu się tym cieszył i będę to robił. O, tutaj sobie zrobię cieplutki taki niebieski. Troszeczkę go rozbielę, rozjaśnię. Dlaczego? Tutaj złamię ten czerwień. O, tu może przetrę, będzie taki bardziej... Czemu tym biel, tą spróbuję też. To jest też bardzo fajny efekt daje takim suchym pędzlem na tym. Trochę w wodzie tylko go pomoczyłem. O, nawet palcem można przetrzeć. O, i tutaj jakiś, o, to przy okazji mam taki kolor i popatrzcie, i o, i przetrę. Obiecałem wam w ogóle film o tym, o malowaniu byle czym i bez pędzli ten już też już mam wszystko przygotowane. Oczywiście się na obietnicach u Razika zazwyczaj kończy, ale to zrobię po prostu. Chcę to zrobić i zrobię. O, proszę. Suchym pędzlem wprowadziłem przy okazji jakiś inny odcień tego, co mnie tutaj było zabrudzone. Gdzie to miałem? O, tu miałem. I troszeczkę o niebieskiego do tego dodałem. O proszę, kurczę, jabłko się zrobiło niebieskie od spodu. Trochę to zmienię, no bo to jak niebieskie jabłko, ale tak, kurczę, niech to będzie. To trochę karminu dodam, o, do tego niebieskiego. I już będzie inaczej, o. Ach, dobra, dobra. Nie wiem, czy bo tam może nie było to przemyślane i za bardzo, ale tu nieprzemyśliwanie chodzi. Okej, dobrze, dobrze. Raziu, dajesz. I tutaj, proszę bardzo. O. Ta dziureczka mnie tutaj martwi. Czerwieni.
Żywej czerwieni, tu przy okazji ogonek zaraz namaluję. Tutaj też tej czerwieni dodam. Niech to jabłko... Popatrzcie, czerwień w najczystszej postaci, ją tam troszeczkę zbrudziłem jakimś oranżem w tej najczystszej postaci. Ona opowie o całym kolorze jabłka. Zwróćcie uwagę, że w tych cieniach jest inny kolor, ale tutaj w tym, kiedy ona się pojawi, to ona od razu mówi, krzyczy do nas. To jabłko jest czerwone, to jabłko jest czerwone. Okej, tu nawet jakiegoś oranżu dodam, no, a czemu nie, taki może być rozświetlony tutaj też za bardzo. Teraz wezmę troszeczkę światełek i już wracam do tego mojego. Tutaj mi się to nie podoba, ten żółty, zaraz to zrobię. A tutaj przy okazji mam za miękki pędzel, ale mam nadzieję, że on będzie dobry do... Kurczę, nie, za brudne to jest. Jeszcze wezmę cieńszy pędzelek i wezmę bieli, trochę tu jeszcze gdzieś mam czystej bieli. Troszeczkę ją złamię w jakiś tam, jakiś sposób, jakimś odcieniem. Może tego pomarańczu, może troszeczkę żółci. No, troszeczkę mi się pobrudził, ale mam nadzieję, że to będzie widać. O, i te światełka, nawet jak tam będzie troszeczkę bieli, to niech to tutaj ona zaświeci. Niech ona się pojawi na tym tutaj przy okazji, no, trochę jest ten, trochę dodam zieleni, przy tej gruszce też troszeczkę rozbielę, tych świateł tutaj dodam. Na razie też może za mocno, a dobra. Tu, tu. I tak. I tutaj, dobra, tu już masz, tu już też. Przy okazji mam jeszcze tam nieprzeschniętą tą farbę, to jak tutaj dodam troszeczkę bardziej przetrę po tym. Patrzcie na mnie, znaczy na to, co ten, nie to na to, co mówię, tylko na to, co robię, bo tam nieraz to, co mówię, to nie jest sensowne, ale to, co robię, to może bardziej was nauczy niż to, co mówię. Teraz tutaj namieszałem takiej czystej, fajnej zieleni i ona tutaj, o, niech się pojawi. Przy okazji tam jakiś na pałę, tak zupełnie, znaczy na pałę, no po prostu maluję to w ten sposób, żeby, o, tutaj też było jaśniejsze, to dodam tego światełka, o, kontur się zrobił taki mało konkretny, a tutaj przy okazji też, a ta gruszka tu leży na tym, nawet żółtej dodam, takiej czystej, przy okazji tego, że mam tu wcześniej położoną jakąś inny kolor i ten oranż trochę też tu złamię. O, i tu już mam, biel mi się kończy, jak zaraz pewnie odcinek też, moje nagranie. Dobrze, teraz jeszcze co? Mam zieleń, to wytrę w pędzel i albo wezmę inny pędzel do wody. Troszeczkę przetarłem go w szmatkę i wrzuciłem do wody. Teraz biorę pomarańczowy kolor, mieszam go z żółtym, trochę bieli I te światła tu na tej gruszce. Tu może gdzieś się pojawią, tu. I teraz zaraz wezmę ciemny. O, tu niech to tak sam sobie tam zaświeci. Może tym światłem też, o, tu mam taką fajną biel z żółtym. I troszeczkę bardziej, o, tu. Niech to tam żyje, kurczę, swoim życiem. O, i tu. Tu niech ten, nie wiem, może za dużo, może za mało. O, tu jeszcze teraz całkiem białej. Nie wiem, czy do niej się dokopię tutaj, trochę przybrudzona. O, i tu na tym. Ona nie jest biała, to jest, tak umownie mówię, że biała, żeby już nie wdawać się w to, jaki to jest kolor, bo tego to bym nawet sam ja nie wymyślił, jaki to jest kolor. Tu trochę po kształcie przetrę tym, żeby, o, tu za dużo się zrobiło przy tym. Też cień jest tutaj to. Od tej gruszki powinno być, o może takim zrobię. Przyłamię go, złamię go ciemniejszym, zrobię niebieskim. Nie wiem, może za bardzo niebieski karmin jest zawsze ratunkiem. O, i taki cieplejszy. Niech to tak będzie. Tutaj może też tego ciepłego nie za bardzo. Popatrzcie, to zieleni i już. I w ten sposób się też miesza barwy na obrazie. Nie tylko na palecie. Na palecie mieszam, żeby nie używać czystych kolorów prosto z tuby. O i tutaj, tu może też jakieś gdzieś światło się pojawi. Gdzieś może tutaj jakiś blik na tym jabłku, może tu gdzieś jaśniej. Dobra, to rozetrę. Tu. Cienkim. I teraz biorę ciemny mój konturowy, ten sam pędzelek, on jest dosyć cienki. Błękit morski, ciemny kolor, jakiś zieleń przy tym. I tu postaram się zrobić, o, jakiś tu gdzieś fragment konturu. Tu gdzieś, to gdzieś, gdzie czerń była, to ja postaram się tutaj wzmocnić to, trochę może nawet przy gruszce jakiejś chłodnej odmianie, bo tu są ciepłe bardzo, bardzo barwy, to chłodnej odmiany zieleni i tu gdzieś pociągnę taką właśnie zielenią. O, przy okazji ją tu rozetrę na tym. Za cienki pędzel do tego, no ale dobra, wezmę grubszy, szerszy. Porozcieram, on był brudny, ha, ha, ha. Tu troszkę się pomyliłeś, ale to nic. O, i nawet wodą, woda też maluje tym przy okazji tego. O, trochę tutaj może jeszcze gdzieś ja się rozjaśnię, o. I już jest gruszeczka. Proszę bardzo. I teraz co? Cienki, wracam do tego cienkiego. Zaraz mi się kończy nagranie. Jeszcze muszę zrobić jeden ten. Tu teraz te ogonki sobie. Tu gdzieś maznę takie, zrobię ogoneczki.
Po prostu jednym tym, może nie powinienem jednym kolorem, ale o, tu jakiś zielony, tutaj też coś ciemnego i o, podkreśliłem, tu podkreślę, tu gdzie jest w cieniu kształt. Teraz mogę ten kształt wydobyć właśnie tym, zaznaczając cień pod owocem. O, niech on tak właśnie się, o, tu no, może nawet do końca dojadę. Tutaj też, tu może za ciemny jest ten, dodam niebieskiego w tym cieniu, o, żeby te cienie nie były zbyt czarne. I w ten sposób ten owoc, o tak, tu gdzieś też wzmocnię, tu i tu. I w ten sposób sobie namalowałem prawie cały obraz. Jeszcze mi jedna bardzo ważna rzecz, która mnie tutaj boli i w tym... Nie bawiłem się w tym niebieskim, dosyć jest dobry, ale jedna rzecz jeszcze szczególnie muszę to zrobić. Żółty, pomarańczowy i takiej żółci. Tutaj te płaszczyzny są zbyt dla mnie tutaj za bardzo brudne, a tu zbyt oczywiste i o, może jakieś złamię, jakichś kierunków nadam takich, dodam pomarańczowego, tu gdzieś jeszcze, o, zrobię taką płaszczyznę i tutaj, jak tutaj, no żeby zróżnicować też w tej materii tej płaskiej ściany, powiedzmy, no, umownie nazwijmy to na tym obrazie. O, i tu jeszcze dodam gdzieś takiego jasnego, niech to tam się też, żeby to nie było takie, o, no gdzieś mogę poprzecierać, mam raz mokry pędzel, tu gdzieś na tym fragmencie i tak wróciłem do tej pewnej żółci, co ten. Teraz jeszcze wezmę na koniec, już naprawdę na koniec, cienki pędzel. Kurczę, mam wszystkie brudne, ale może jeden odzyskam i go wytrę w szmateczkę. I biel, prawie że bielą. Już jej nie mam na tym, na palecie. Nie, tu mam jeszcze, o. Ona nie jest biała, ale jest taka jakaś błękitna. I z tej strony, gdzie jest światło, gdzieś tutaj tak tylko dotknę na tych ogonkach. Wiecie, one nie są czarne, niech one tutaj, o, nawet mi się ręka tam zatrzęsła, niech to tam będzie. Ale niech to nawet z gestu wynika niż ten, nie, niech to nie, może nie być jakoś tam, może za bardzo, to przy okazji tu gdzieś ten, też ten, tutaj bieli dołożę, niech to tam jest. Dlaczego nie? No, bardziej zaświeci i te kształty podkreśli. I co? I tu może gdzieś, z której strony? To będzie gdzieś tej, o, tu może gdzieś i tu. Tutaj zrobiłem. Jeszcze może ta biel tutaj się w tym obszarze wezmę to, zrobię troszeczkę ocieplę. Nawet mi się zielone za bardzo zrobiło. Słuchajcie, zaraz kończę. Kończę, kończę, kończę. Nie wiem, czy tego nie zepsuję. Tu miałem jeszcze to, za bardzo zielone.
No tak nieraz jest, ale to niech też wynika, jeżeli tak miało być, to tak niech będzie. Tu może to gdzieś podkreślę. Dobra, cyjan mi to załatwi. Nie, będzie to za ciemne. Dobra, jak będę chciał, to jeszcze w jednym ostatniej odsłonie tego obrazu to to poprawię. Zobaczymy, jak to... Też odchodźcie od obrazu, żeby to widzieć, bo tutaj chyba to źle zrobiłem. Można też to przetrzeć szmatką, wrócić do tego, co było, a przy okazji to daje jakiś tam efekt takiego przetarcia i takiego, jakbyśmy to założyli, że tak miało być. Dobrze, kończę. To byłem ja, Adam Razik. Zapraszam do następnego nagrania. Tu nawet suchym pędzlem takim oto te biele trochę porozcieram. To byłem ja. Wracajcie do mnie, oglądajcie. Cześć! Malujcie, malujcie, malujcie. Zapraszam, zachęcam, malujcie.